Hej góralu, czy ci nie żal, czy ci nie żal, hej, hej góralu, wracaj do chatki. Hej, hej góralu, czy ci nie żal, czy ci nie żal, hej, hej góralu, wracaj do chat. Patrzę ja na panią i mam swoje racje. Popatrzcie się ludzie, jakie ma kreacje. I razem dla pani, hej, hej góralu, czy ci nie żal, czy ci nie żal, hej, hej góralu, wracaj do chat. Hej, hej góralu, czy ci nie żal, czy ci nie żal, hej, hej góralu, wracaj do chat. Patrzę ja na pana, jaki on jest boski. Popatrzcie się ludzie, drugi Pudzianowski. Hej, hej góralu, czy ci nie żal, czy ci nie żal, hej, hej góralu, wracaj do chat. Hej, hej góralu, czy ci nie żal, czy ci nie żal, hej, hej góralu, wracaj do chat. Patrzę ja na pana, głowa trochę siwa, bo przy takiej głowie twardy korzeń bywa. Hej, hej góralu, czy ci nie żal, czy ci nie żal, hej, hej góralu, wracaj do chat. Hej, hej góralu, czy ci nie żal, czy ci nie żal, hej, hej góralu, wracaj do chat. Patrzę ja na panią i się podśmiechuję, pewnie kurde pani ten korzeń pasuje. Hej, hej góralu, czy ci nie żal, czy ci nie żal, hej, hej góralu, wracaj do chat. Hej, hej góralu, czy ci nie żal, czy ci nie żal, hej, hej góralu, wracaj do chat. Patrzę ja na pana, to nie żadna chryja, to jest wierny słuchacz, hej Radia Maryja. Jeszcze se zaśpiewam, taka moja sfora, będziesz na antenie, pozdrów dyrektora.
I następna pana! Hej, hej, góralu, czy ci nie żal, czy ci nie żal? Hej, hej, góralu, wracaj do chat. Hej, hej, góralu, czy ci nie żal, czy ci nie żal? Hej, hej, góralu, wracaj do chat. Patrzę ja na panią i się nie obrażę, jak pani pokaże swoje tatuaże. Hej, hej, góralu, czy ci nie żal, czy ci nie żal? Hej, hej, góralu, wracaj do chat. Hej, hej, góralu, czy ci nie żal, czy ci nie żal? Hej, hej, góralu, wracaj do chat. Jeszcze se zaśpiewam, przyszło mi do głowy, jaki jest seksowny playboy zawodowy. Hej, hej, góralu, czy ci nie żal, czy ci nie żal? Hej, hej, góralu, wracaj do chat. Hej, góralu, czy ci nie żal, czy ci nie żal? Hej, hej, góralu, wracaj do chat. Patrzę ja na panią, robi mi uniki, jaka jest seksowna, w oczach ma iskierki. Hej, hej, góralu, czy ci nie żal, czy ci nie żal? Hej, hej, góralu, wracaj do chat. Hej, hej, góralu, czy ci nie żal, czy ci nie żal? Hej, góralu, wracaj do chat. Patrzę ja na panią, pan zadowolony, czy to są prawdziwe, czy to silikony?
Pan zadowolony,
Hej, hej, góralu, czy ci nie żal, czy ci nie żal? Hej, hej, góralu, wracaj do chat. Hej, hej, góralu, czy ci nie żal, czy ci nie żal? Hej, hej, góralu, wracaj do chat. Będę tańczył w koło, w koło dookoła. Patrzę ja na pana, wygląd profesora. Hej, hej, góralu, czy ci nie żal, czy ci nie żal? Hej, hej, góralu, wracaj do chat. I całe wesele ostatni raz! Hej, hej, góralu, ale nie słychać was głośniej! Hej, hej, góralu, wracaj do chat.